Nie fajne.
Cześć, dzisiaj chciałem wam pokazać moją małą kolekcję telefonów.
Jonasz, chcesz zobaczyć super trailer?
Pierwszy Bosch GSM,
Jonasz, chcesz zobaczyć super trailer?
wersja niebieska. Jest bardzo fajny telefon, jeden z moich ulubionych. No, jedyny minus jest taki, że antenka się nie wysuwa. W sensie, jest antenka, ale się nie wysuwa.
Film o tym, że Jezus to jest liturgia z
Nie ma aparatu, bo to stary telefon, ale bardzo go lubię.
Wielkiej Nocy.
Drugi telefon w mojej kolekcji to jest
Chrystus ożywia zioma, a okazuje się, że on jest zombie.
Nokia,
Please
wersja niebieska.
Przez unboxing.
To jest bardzo fajny telefon. Najbardziej mi się podobał przycisk w górę i w dół, bo on był też w Boschu GSM w wersji niebieskiej.
Co to jest? Coś tam?
On jest też w tej wersji niebieskiej, chyba jest w każdej, tak nie wiem. Ma przyciski czerwony, zielony. Tu też był tylko... Ej, patrzcie, w ogóle ten.
PTTK Turbacz.
Tu jest zielony po prawej, tu po lewej, a tu ten. Dobra, kolejny telefon. To jest Nokia. Tym razem wersja taka czarno-szara, trochę metalik. To jest taki czarny metalik. No, Nokia Orange wersja czarno-szara, metalik. No tu jest duży minus, bo już nie ma przycisku w górę i w dół, tylko jest kwadrat. Jeszcze, ale chyba można tym kwadratem tak na ukos też. Przyciski są, nie? Można schować. Bardzo fajnie to jest, bo mogę tak...
Może do nich zadzwonić, jak się tak.
Kolejny telefon to Nokia, wersja Metallic. Czarna klapka. To jest pierwszy telefon... Pierwszy? Nie, tu już był aparat, przepraszam. To jest drugi telefon w mojej kolekcji z aparatem. To też jest Nokia Orange, tylko wersja Metallic, a nie czarno-szara Metallic.
Pokój wieloosobowy bierze dla osoby.
Tu jest duży plus, bo pojawił się taki joystick. Zajebisty jest.
Albo podłoga.
To jest osobiście mój faworyt. Ulubiony telefon Nokia, wersja pomarańczowa. Nie mylić z Orange. Zajebisty jest. Tutaj w górę, w dół. Tutaj ten. Przycisk czerwony. Do kasowania po raz pierwszy się pojawił w mojej kolekcji. Przycisk niebieski. Tutaj Nokia Orange 2610. Wersja czarna ze srebrną klawiaturą. No tego nie lubię osobiście. No, bateria krótko trzyma, ale fajny napis z tyłu jest. Następny telefon. Pierwszy Samsung w kolekcji. Też ma wysuwane. Samsung Orange C3050. Zajebisty jest ten napis. Digital camera. Z czerwoną kamerą.
Jedzenia?
Zaje.
No jedzenie to.
Ostatni telefon w mojej kolekcji to Nokia C3, wersja
Epiglas się weźmie. Ja mam też epiglas.
Jakiego super weźmiemy.
orange, ale srebrna. 5 megapikseli, flash,
Możemy wziąć tego taką butlę pod 3 za sztukę.
No dobra.
bardzo fajny srebrny pas. Srebrne pasy potem jeszcze się tutaj przewijają, ale ten jest najgrubszy, najfajniejszy. Ma zielony i czerwony przycisk. Jeśli mógłbym wam jeszcze polecić jakiś telefon, to
Powiem, jak się
piszcie do mnie na priv. Pozdrawiam, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam.